Dzień dobry, witam w czwartek. Przed chwilką okazało się, że prawdopodobnie będzie kolejny całkowity lockdown, tak więc pozamykają pewnie siłownię już na amen i znowu część ludzi nie będzie miała gdzie trenować. I z tego powodu w odcinku dzisiejszym odpowiem Wam na jedno ważne pytanie. Czy aby trenować, musimy mieć siłownię i czy możemy na przykład ciężary z siłowni zastąpić jakąś inną formą sprzętu. Tak więc za chwilkę lecimy z tematem. Dobra, i czy możemy trenować w domu bez sprzętu? I czy w ogóle ma to sens? I ogólnie temat jest taki. Twoje mięśnie nie widzą różnicy pomiędzy różnym rodzajem oporu. Różny typ oporu, przez to mam na myśli na przykład, że mogą to być sztangi, sztangielki, gumy, ketle, masa własnego ciała, czy na przykład nawet, nie wiem, kamienie i butelki z wodą. To mówi nam o tym, że aby trenować, nie musisz mieć wcale dostępu do siłowni, ponieważ możesz zrobić ze spokojem dobrej jakości trening w domu z naprawdę minimalną ilością sprzętu. Mogą to być gumy, mogą to być ketle, które są bardzo małe i zajmują mało miejsca, a które są jednocześnie naprawdę dobrym narzędziem treningowym. I osoby, które mówią na przykład, że nie mogą totalnie nic robić, bo wszystko jest pozamykane, to osoby, które z reguły szukają wymówki i osoby, dla których każdy, nawet najmniejszy pretekst jest dobry, aby po prostu nic nie robić. Tak więc wasze mięśnie nie widzą różnicy pomiędzy różnym typem oporu. Oczywiście wiadomo, że najlepiej iść sobie na siłownię, wziąć sztangę, bo jest to wygodne, przyjemne i przede wszystkim szybkie. Ale jeśli nie ma takiej możliwości, to trzeba kombinować i właśnie na przykład gumy, czy nawet masa własnego ciała będą takimi jednymi z tych rzeczy, które w domu sprawdzą się naprawdę dobrze i pozwolą Wam zrobić taki dobry, skuteczny trening, który może nawet dać Wam fajne efekty pod kątem sylwetki i ogólnie całego wyglądu. Tak więc, jeśli chodzi o to pytanie, to warto to zdementować. Nie musisz mieć typowej siłowni, aby robić trening skuteczny, bo możesz to zrobić dowolną inną rzeczą, która stawia opór Twoim mięśniom. Chyba tyle w tym temacie, mam nadzieję, że to powiedziałem w miarę prosto i przejrzyście. Tak więc to będzie już powoli końcówka tego odcinka. I w tym vlogu to już wszystko, tak więc mam nadzieję, że teraz temat jest dla Was jasny i że nie macie żadnych oporów, aby robić coś w domu lub w innych miejscach. Tymczasem, jeśli rzeczywiście będzie taki całkowity lockdown, to planuję na tym kanale zrobić jakąś taką serię filmów każdego dnia, abyście mimo tego, że będzie wszystko pozamykane, mogli robić coś w domu każdego dnia, takie proste, proste rzeczy, które pozwolą Wam utrzymać zdrowie i potem nawet niekiedy wrócić silniejszym do treningów i do normalnego życia.
Które mam nadzieję kiedyś w końcu przyjdzie. Tymczasem na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.